Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite'a z tej strony Seba nagrywa. I widzowie, zobaczcie, nadciąga bezprawie! Bezprawie, czyli to będzie kolejny sezon Fortnite'a. Oh, Battle Royale, rozdział drugi, sezon szósty, bezprawie. No. Także to już będzie 21 lutego. W momencie, kiedy to nagrywam, to jest 14 luty, 14, godzina 14:07. No dobra, myślę, że możemy już zagrać. Tylko jakiegoś skina innego, nie wiem. Moja koń, moja koń, moja koń, fly away, fly away. Sztocymo, sztocymo, soto. <laughs> I co to jest? Taka... Szybko ten taniec.
Jezu, to mnie strasznie długo logowało. To mnie strasznie długo ładowało. Bardzo długo. No. To na potężne chyba, no a gdzie indziej, no. Nie mam gdzie indziej lecieć praktycznie. <clears throat> O nie, czy mi się wydaje, że tam leci sporo ludzi? Chyba tak mi się wydaje. Dobra, zmiana planów. Zmiana planów. A w sumie może krzaki się przydadzą? Przydają. Dobra. No to nie. Bazy mogą się przydać akurat. Tak, one mogą się przydać.
Chwila, gdzie? A tak, tam pójdziemy. Kurde, ja w ogóle żadnych lagów nie mam, aż się zdziwiłem, bo mam teraz naprawdę, w tym momencie kiedy gram, mam naprawdę zarąbisty internet. Spotkał mnie chyba tylko w gierce jeden lag, ale to taki malutki przez parę milisekund. Także polecam taki internet. O, domki! Domki. Nikogo tu chyba jeszcze nie było. Z tego co widzę po niezebranych itemach. Po wszystkim niezebranym. W żadnych skrzynkach, żadnym ammo. A co to? A, to jest to. To nie wiem, czy ja to lubię. Chyba nie. Apteka. Czekaj, sprawdźmy, gdzie jest... Okej, czyli tam musimy iść w tamtą stronę. A, bo tam duszek już został wpłacony, no. Tego duszka już tam wpłacono. Okej. Chociaż nie, nie chcę.
O kurde, to jest auto. A, pojechał sobie. Okej, strefa jest tam, czyli kierujemy się tam. I wrum, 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 wrum. Dziękuję. Leją się. Bye, bye.
O nie, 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 nie. Dobra, mnie tu nie ma. Nie, tu nie ma. Kurde, już mi się <clears throat> te bańki skończyły. Ajajaj. Szkoda, przydały się. Gdyby nie one, bym już zginął, bym już nie żył, bym już zaczął kolejny mecz. A, to jest księżycowa knieja. Myślałem, że jesteśmy na warowni wojownika. To miejscówki mi się kompletnie pomyliły, bo one są... No dobra, może są blisko siebie, ale no nie aż tak. Nie powiedziałbym, że szczególnie blisko. Chociaż są blisko siebie. Ha! Nawet przez takie małe koło można przejść. Lebeka. Sztucer! A, najpotężniejsza broń ever. Mamy sztucer, czyli najpotężniejsza broń ever. Jak dla mnie, najpotężniejsza broń ever. Sztucerem można zabić wszystkich. Kogo chciałem powiedzieć. Dziwnie to zabrzmiało. O shit. To jest spocuch! To jest spocuch. Ło, jakie itemy ktoś wywalił. No, spierniczam. Idę stąd. Bo już spocucha widziałem. To już mi się odechciało walki. Dobra! Chcę kogoś zesnajpić nareszcie. Jak ktoś się pokaże, żeby strzelić mu główkę, to bym się wtedy ucieszył bardzo. O, patrz, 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 patrz. Ja pierdzielę. No ja pierdzielę, jaki debil, nie? Znaczy, ze mnie jaki debil. Nie z tego typa, nic nie zrobił. Znaczy, dobra, może tylko troszeczkę zabił. O <laughs> nie! On do mnie idzie! On do mnie idzie, a ja nie mam żadnej osłony. Znaczy, ja nie mam żadnej osłony, że mogłoby mnie osłonić. No. I tu nie ma. Au, auto! O nie, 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 nie. To mnie przyjedzie, czy co? Nie.
O shit, on się leczy. Okej, już nie. Tylko gdzie on teraz poszedł? W tym problem, gdzie on teraz jest? Ja pierdzielę. Ale spamię tymi przyciskami, nie? Nie no, nie ma go! Ten typ po prostu uciekł i tyle. Ja nie rozumiem takiej natury wojownika, że typ po prostu ucieka. Ale z tego co wiem, to ja nie mogę oceniać, skoro też sam tak robię, nie? No nie można wtedy oceniać. A ja tak nie lubię. A ja tak nie lubię. Gdzie? Tutaj? Dwie naraz? Patrz, klinga! Myślisz, że klingę brać zamiast sztucera? Ej, piszcie w komentarzach, co wolicie? Klingę tą kinetyczną? Czy właśnie tego, czy właśnie jakiegokolwiek sztucera? Bo ja chyba bym wybrał... Nie, dobra, nie, to jest dla mnie za trudna decyzja, której nie podejmę zbyt szybko. A raczej za 2 miesiące. O, tutaj jest, dobra. O, kolejny jest tu. Ale tych dwóch właśnie szukałem. Już ty kurde. No nic, no to... Co teraz? Co teraz robimy? Halo, pompa, amo, ty. O, ja. Skrzynia żywiołów, dobra! Tu jest skrzynia żywiołów. Ewidentnie, dobra. Let's go. Zebraliśmy sobie dar wiatru chyba. Tak, dar wiatru, czyli z wyposażonym kilofem poruszamy się szybciej. Co mi bardzo pomoże. To jest mój ulubiony dar. Ło, kurde, co jest?
O nie! Ktoś to otworzył! Najgorsze jest to, że ktoś to otworzył. Że ktoś tutaj te wszystkie rzeczy otworzył. Ale dobra. A nie, nie, nie. Tego lepiej nie wymieniać, bo to ma ledwie połowę całego tutaj tego HP, nie? Ledwie połowę. Tylko nie wiem, czy to brać zamiast tego. Nie, nie, szczerze mówiąc chyba bym tak nie zrobił, ale ja nie wiem, no to jest strasznie trudny wybór dla mnie. Dobra, idziemy stąd. Idziemy do strefy, bo jesteśmy w miejscu, w którym zaraz będzie burza. O, wyposażony kilof to jestem szybszy. To teraz cały czas możemy kilofa używać, bo już na luzie dobiegniemy. O, już jesteśmy w strefie. Jupi! Widzicie, jak szybko? No. To się robi. O, kurde. O, ile tu itemów. O, okej, okej. Tylko nie wiem, kurde. Piszcie też w komentarzach, co wolicie. Maskę Oni ognia, czy tą klingę kinetyczną, bo ja się nigdy nie mogę zdecydować. Każda decyzja jest dla mnie trudna. Zwłaszcza obronie Fortnite'a. <laughs> Zwłaszcza obronie Fortnite'a. To zawsze. To jest dla mnie trudne. What the hell? Ktoś się rozsypał! Ktoś się rozsypał! I to patrzcie jak... I po to patrzcie jak! Jo! Tam same mityki, tam prawie same legendy leżały, no patrz! Już przez to zebrałem dwie legendy, bo tam sobie po prostu jakiś typiarz zginął i nie wziął tych itemów. Ale mam szczęście, jestem szczęściarzem. Takie itemy dostałem za friczko. Bez żadnego wysiłku pokonywania tamtego przeciwnika, bo obstawiam, że mógłby być mocny z takimi itemami. Każdy mógłby być mocny z takimi itemami, oprócz ten, który nie umie grać w Fortnite. Nawet nuby, które są początkującymi i tak z tymi brońmi by troszeczkę byli lepsi niż z szarówami samymi. Ale dobra, fajnie, zebraliśmy legendy. Ja pierdzielę, lelel.
Ła! Co jest? No nie, kurde. Ajajaj, no. Jedna likwidacja, tylko jedna, no. Ale dobra, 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 dobra. Ale mamy diament 3. Ale wbiliśmy diament 3. I to już git nawet. O, ja pokonałem typiarza z elitą. No, pokonałem typiarza z elitą. Fajnie. Ale dobra, wreszcie trójkę wbiliśmy, nareszcie. Ale po diamencie już jest elita, także jestem blisko elity. Chociaż nie, chyba, nie, nie. Elita jest? Czekaj, sprawdźmy. Tak, elita. No, potem jest champion, a potem Unreal. Także jesteśmy, o, jesteśmy gdzieś tutaj. O, jesteśmy na diamencie 3 na 15%. A nie, na 23. No, nie zauważyłem. No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!